Witajcie, kryptomaniacy, witajcie. Słuchajcie, no, ekosystem Solany zaskakuje niesamowicie. Wszystkie tutaj ciekawe zagrywki, jakie mieliśmy do tej pory i Star Atlas. I dzisiaj chciałem Wam pokazać ciekawą kryptowalutę, o której słyszeliście, mówiliśmy o niej kilka razy. Ja zwłaszcza mówiłem o niej kilka razy, porównując ją do Lido i porównując do Benqi Finance, czyli płynne stejkowanie, czyli jak stejkujemy, to dajemy nasze kryptowaluty, żeby wzmacniały tą całą sieć, ten cały blockchain i za to wypłacane nam są wypłaty. Ale jak tak robimy, to nie mamy wpływu, nie mamy już tych tokenów, nie możemy nic zrobić i nasze, że tak powiem, nasz majątek jest gdzieś tam zamknięty. A właśnie Lido, Benqi i dzisiaj chciałem pokazać Wam Marinade Finance. Marinade Finance jest na Solanie. Marinade Finance, popatrzcie, jaka była eksplozja. Jak kupowaliśmy w rynku niedźwiedzia, w jakiejś z tych ceny, to mamy dziesięciokrotność zwrotu w tym momencie na Marinade Finance. I to dopiero początek. No i taki Marinade Finance stworzy nam derywatywę naszego tokenu SOL, który jest zamknięty. Nazywają oni tą derywatywę MSOL. Jest to też token i ten token jest zamienialny po prostu z Solaną. Jest troszkę droższy, ponieważ ten token daje Wam te wypłaty ze stakeowania Solany wchodzą w wycenę tego tokenu. I ten token można używać w DeFi, czyli można wejść sobie na przykład na aplikację Solend Finance, założyć ten token jako depozyt i na ten depozyt wziąć pożyczkę w dolarach. I za te dolary kupić sobie na przykład altcoiny, mniejsze coiny i tak dalej, i tak dalej, żeby zwiększyć swoje tutaj ekspozycję na rynek krypto w tym momencie. I Marinade Finance jest dominującym tutaj projektem. Co spowodowało tą eksplozję, to był listing na giełdach projektu Jito Finance, który również tworzy derywatywy stejkowania na Solanie. Token Jito Finance to jest Jito Solana. Jito jest to drugi po Marinade projekt, a mimo wszystko na giełdę wszedł bodajże ponad dwudziestokrotną wyceną Marinade. Czyli skoro Jito jest wyceniany na kilka miliardów, Marinade był wyceniany na kilkadziesiąt milionów. Więc widzicie różnicę, kilkadziesiąt razy więcej to Jito było wyceniane. Więc automatycznie rynek tutaj zadziałał. Próbuje ten rynek wyrównać to wszystko i Jito lekko spada, a no nie spada nawet, trzyma się w sumie, a Marinade i również Blaze, o którym mówiłem, jak kupiliście Blaze zaraz po naszym filmie, to naprawdę macie chyba <laughs> dziesięciokrotny zysk w ciągu paru dni. Mi się udało, także no pogratuluję tym, co się odważyli kupić token Blaze. A zobaczymy sobie na te tokeny. Także Tak jak mówiłem, zobaczmy na token Marinade, który po pompie jest na 277 miejscu, czyli nadal jest mały. Dzisiaj jest 100% do góry. I patrzcie, wycena pół miliarda, a wycena płynna, czyli tokeny w obrocie 121 miliardów, a Jito, czyli token JTO, uwaga, JTO, który, uwaga, ma mniej Solany zamkniętej w protokole, bo bodajże 100 milionów. Marinade ma ponad 700 milionów, jeśli chodzi dolarów, zamknięte w tokenach Solany, a Jito ma niektóre w ogóle giełdy, jak, która to była? BitGet. BitGet <laughs> wrzucił na giełdę jako otwierająca cena ten token za 13 dolarów. KuCoin tu był bardziej fair, KuCoin wrzucił chyba za 5, 3 za 4. No ale w ogóle najlepszą cenę można było dostać, jeśli chodzi o moment, w którym te tokeny wchodziły na giełdy. Oczywiście na giełdzie zdecentralizowanej Juniper. No i ten token jest wyceniony, popatrzcie. <laughs> W pełni upłynniona wartość tutaj jest prawie 3 miliardy, a obecny market cap to 300, czyli jest trzykrotnie droższy, jeśli chodzi o Marinade, jeśli chodzi o tokeny w obrocie. No i jest, uwaga, sześciokrotnie droższy, jeśli chodzi o pełną wycenę. Czyli mi się wydaje, że nadal jest przeceniony. Jeżeli dostaliście zrzut, ale bardzo mało ludzi dostało zrzut, bodajże chyba 9000 osób na cały świat, także bardzo ciężko było dostać zrzut. No ale niektórym się udało, to pewnie sprzedają. No a Blaze, jeśli chcecie zobaczyć Blaze, o którym mówiłem przy okazji tokenów Solany niedawno, Blaze, BLZE, to jest również token derywatywy. Tutaj oni mają derywatywę BSOL. Oni mają dużo mniej zamknięte, oni mają bodajże 70 milionów, ale Blaze z 0,01 wszedł na 0,03, także no czterokrotnie więcej, czyli mogliśmy zarobić czterokrotność naszej inwestycji. Maksymalnie, mi się wydaje, że zaraz po moim filmie, bo ja mam jakieś zarobki między 3 a 4, to mniej więcej jakoś tak się wbiliśmy, także spoko, nie ma co narzekać, jeśli chodzi o zarobki tygodniowe. Kilkakrotnie powiększyliśmy swoje portfolio, jeśli chodzi o tokeny Solany. Także Gratulacje, jeśli macie Marinade, gratulacje, jeśli kupiliście Blaze. No ale nie gratuluję, jeżeli kupujecie Jito, bo wydaje mi się, że Jito jest przecenione. Coś tam jest w tej technologii Jito, że jest dobra, ale czy jest aż tak dobra, żeby ją aż tak przeceniać? To naprawdę nie wiem. Zobaczmy sobie na kolejne tokeny, które tutaj proponowałem Wam. No jeden z bardziej ryzykownych to jest Myro. To jest, wiecie, zagrywka, jedyna moja, jedyna wasza zagrywka ode mnie przynajmniej, jeśli chodzi o meme coiny. Myro też sobie poradził nieźle. Nawet dzisiaj jest 50% do góry. A jeśli chodzi o ostatni tydzień, bo jakoś tydzień temu o tych tokenach mówiliśmy. No to podwoił się. Podwoił się z kawałkiem w cenie. Także gratulacje tych, co się odważyli kupić Myro. O czym my jeszcze wtedy mówiliśmy na Solanie, już nie pamiętam. Chyba tyle. Chyba o Blaze tylko i Myro było na Solanie. Wcześniej były też gry. Aha, a jeszcze ten w ogóle to studio, o którym mówiliśmy niedawno, Mora. Morara. No, coś mi ta klawiatura nie współpracuje. Mora Games w końcu zaczęło ruszać, bo tak w momencie jak kupiłem, to się nic nie działo, nic nie działo. Myślę, chyba nie był to dobry pomysł. Ale okazuje się, że i Myra, i Mora są trochę powiązane i Mora sobie tutaj powoli, nie tak jak te tokeny Solany, ale powoli sobie tutaj idzie do góry już, także nie ma co narzekać. Chociaż według tego nie idzie do góry, to my chyba musieliśmy trochę dawniej kupić niż tydzień. Tak, za 0,2 żeśmy kupowali. Nie, za 0,2 nie kupowaliśmy. 0,8 chyba kupowaliśmy. Tutaj gdzieś. Albo tutaj. W każdym razie jakieś 3 cenciki taniej niż jest teraz. Token, na który cały czas poluję, to jest token Spooky. Niestety, gdy robiłem ten film, była najlepsza cena wtedy, żeby kupić, ale byłem, jak wiecie, na zadupiu i nie mogłem... Nie chcę tego. I nie mogłem tego kupić. No, trochę spada, ale to była wycena wtedy 1 100 000, a teraz mamy wycenę 200, czyli no 50% jesteśmy w plecy. No ale już nie pompuję, a było, że tak codziennie każdego dnia pompował. Także no wszystko wiecie. Tyle ode mnie dzisiaj. Ciekawą zagrywką wydaje się teraz, skoro te tokeny stakingowe, derywatywy na Solanie Idą w górę, to możliwe, że to samo się będzie działo na Avalanche, więc polecam zainteresować się tokenem Benqi, Benqi Finance, bo może i ekosystem Avalanche skopiuje tutaj Solanę i będziemy mieli jakieś niesamowite i fajne ruchy tutaj na tokenie Benqi, który jest tokenem Liquid Staking, jeśli chodzi o Avalanche. Pozdrawiam, do następnego.